Hej wszystkim! Dzisiaj z okazji Dnia Kobiet przygotowałam rysunek do losowych markerów, który i Wy możecie pokolorować. Link znajduje się na dole w opisie, możecie to zrobić razem ze mną, wydrukować sobie, przygotować i robić to w trakcie oglądania tego filmu, albo po prostu dla własnej przyjemności pokolorować line art po swojemu. Pamiętajcie, aby dzielić się efektami swojej pracy na Instagramie, oznaczając mnie na zdjęciu, abym mogła to wszystko zobaczyć, jak Wam poszło, czy właśnie losowe markery, czy też wybrane. A ja myślę, że możemy już przechodzić do kolorowania, bo trochę tych obszarów jest do zapełnienia. Tak wygląda rysunek, który na dzisiaj przygotowałam. Są na nim dwie dziewczyny, dwie kobiety i oczywiście mamy dwie wersje. Czyli ta pierwsza będzie kolorowana właśnie teraz losowymi markerami, a tą zostawimy na drugą wersję z tymi samymi kolorami, które nam się wylosują, ale będę wybierać miejsca, na które je położymy. Także przygotowałam sobie tutaj losy, jest ich dosyć dużo, więc myślę, że zaraz będziemy zaczynać. Tutaj na sam koniec zostawiłam również skórę dziewczyny pierwszej. Pierwsza to jest ta tutaj z przodu, druga to jest z tyłu. No i oczywiście moje ulubione markery do losowania, czyli Ohuhu. Mamy tutaj też blender. Kiedy się wylosuje blender, czyli taki, co nie ma koloru, to po prostu nie kolorujemy danej rzeczy, tylko zostawiamy ją białą i kolorujemy jakimś tam szarym, a jeżeli wylosuje się czarny, no to wtedy wiadomo, wszystko na czarno. Dobra, no to zaczynamy losowanko i najpierw pokolorujemy. W ogóle tutaj włosy są tak ogromne, w sumie skóra też. Także oczy drugiej dziewczyny, czyli tej, to mamy pierwszą, bo jest z przodu, to mamy drugą, bo jest z tyłu. No dobra, oczy, zaczynam od oczu. Tutaj chyba nie mam jakichś takich specjalnych życzeń, także co się wylosuje, to zobaczymy. Wzięłam coś z dołu, zobaczymy, co to będzie. Okej, będzie to kolor szary N G zero trzy Neutral Grey trzy. Szarych oczu nie wiem, czy kiedykolwiek robiłam, chociaż <laughs> był taki odcinek, gdzie przeważał ten kolor szary, była to klątwa szarego. Nie no, bardzo ładnie, moim zdaniem fajnie to się prezentuje. Zobaczcie, tak pokażę Wam trochę bliżej. Coś takiego. Na górze mam podgląd, dlatego tam czasami patrzę. Właśnie, może obstawimy kolorystykę na sam początek, jak jeszcze nie mamy tutaj tych wszystkich rzeczy dookoła. Ja bym chciała zobaczyć to może w jakimś takim błękitnym, niebieskim odcieniu, znaczy w kolorkach takich jakichś niebieskich, takich jasnych. No to by mi chyba pasowało <laughs> najbardziej. Dajcie mi znać, jakie wy kolory byście tutaj widzieli. No to teraz bierzemy już kolejną rzecz. Mamy ich dosyć dużo, więc myślę, że sprawnie jakoś przelecimy przez wszystko, bo są aż dwie osoby. Mimo tego, że nie mają tutaj zbyt dużo, no to jednak jest dużo. Okej, <laughs> znowu duży kwiatek, środek. Mam podzielone to na dwa losy, czyli kolorujemy to dokładnie w środku. To może niech będzie jakieś takie, nie wiem, żółte, jasne żółte. Chyba będzie spoko.
Dobra. Już patrzymy, będzie to kolor. Dobra, tym razem mamy zielony. Zielone są łodygi, a nie środki kwiatów, chociaż jak są jeszcze takie nierozwinięte, to wtedy jeszcze są zielone, więc w miarę. Dobra, tak się prezentuje nasz kwiatek. Oczywiście później będę jeszcze dodawać kolejne warstwy, żeby jakoś to wycieniować. No i dodam też białego żelopisu. Lecimy dalej i nie przedłużam. Teraz może weźmy ten los i tutaj mamy małe kwiatki, środki. <laughs> Genialnie, tutaj w ogóle to są takie maciupkie tutaj, czemu ja powtarzam tutaj, to są takie małe, maciupkie środki i tam może będzie żółty. Widziałam kątem oka, że są tam żółte, <laughs> więc może. Uuu, ale ten jest ładny kolor, to jest jakiś taki miętowy Green Shadow G cztery dwa zero. Czy do mojej koszulki? Nie, moja koszulka jest trochę ciemniejsza, ale bardzo ładny. Szkoda, że tak mało będzie go widać, ale myślę, że jak najbardziej wykorzystamy go w jakimś większym obszarze w tym, w tej drugiej mojej wersji, kiedy będę kolorować już tymi w swoich miejscach. Dobra, następna, może to, co mi tutaj wypadło, niech będzie. Teraz będziemy kolorować bluzkę i bluzkę drugą, czyli tą z tyłu. Jest tutaj widoczna tylko troszkę. Może jakiś taki jasny różowy, żeby tak trochę pasowało do tego, albo właśnie miętowy, miętowy byłby spoko, albo niebieski, tak jak chciałam na samym początku. To losuję. I mamy jaki odcień? Miętowy Mint Blue B G cztery, czyli coś ciemniejszego niż mamy tu na górze na kwiatkach. Zobaczmy, jaki to od... Ale i tak jest jaśniutki, to elegancko mi się bardzo podoba. No i tak to wygląda bardzo ładnie. Podoba mi się, tak jak Wam wspominałam przed kolorowaniem. Teraz lecimy z następnym kolorem i w ogóle na razie ładne są te kolory, bo są takie zielone, miętowe, jest jeden szary, więc wszystko tak fajnie, spójnie. I teraz zabieramy się za kolorowanie obszaru o nazwie Usta jeden, czyli pierwsza dziewczyna usta tutaj ma. Z przodu będzie może różowy. Tutaj by ładnie pasował taki jakiś pastelowy różowy, także losuję. To by było śmieszne, gdyby się wylosował jakiś miętowy, to <laughs> by na pewno pasował do wszystkiego. Ale dobra, zobaczmy, co się wylosowało. Dobra, nie tego się spodziewałam. Jest to Warm Grey dziewięć, czyli prawie że czarny kolor. No ale cóż, usta też mogą być jakieś takie ciemniejsze. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Oj, chyba najadę trochę na kontury.
No dobra, moim zdaniem nie jest najgorzej, jeszcze się w ogóle upaćkałam tutaj dookoła, nie wiem jakim cudem to zrobiłam. Wygląda to tak. Zobaczymy, jak będzie prezentował się strój i całość dookoła, czy będzie fajnie pasowało, czy też niekoniecznie. Mam nadzieję, że jednak tak. No to przechodzimy do kolejnej rzeczy, którą będzie, którą będą włosy z tyłu, czyli najpierw tak większość jest tej dziewczyny z tyłu, <laughs> później zaczynamy z przodu. No i włosy, w ogóle tak sobie wyobrażałam ją trochę z takimi rudymi, marchewkowymi włosami, taki kolorek fajny byłby tutaj do tych loczków i do tego w sumie by fajnie też pasował, no bo ten zielony z pomarańczowym, czerwonym się kontrastują, więc byłoby spoko. Dajcie mi znać, co wy byście widzieli, a ja bym na przykład też widziała jakiś blond, byłoby spoko. No to teraz losuję. Sobie właśnie teraz tak zdałam sprawę, jak losowałam, że nie mamy żadnego koloru do skóry na razie, <laughs> takiego jasnego, więc możemy wykorzystać na ten moment miętowe i zobaczmy, co będziemy kolorować, znaczy, co będziemy kolorować, czym będziemy kolorować te długie, naprawdę dużo zajmujące włosy. Będzie to kolor szary. Któż by się spodziewał szarego? Hmm, Green Grey jeden. Ważne, że jest to taki dosyć jasny kolor, więc będzie nam pasował do kolorystyki miętowo-szarej. Na razie tak to wygląda i jeszcze zapomniałam jak zwykle powiedzieć, że kolorujemy również brwi. No moim zdaniem troszeczkę się jakby postarzała tym szarym, ale hmm, no nie wiem. Ciężko jest mi tak ocenić, ale kolorystycznie wszystko jak najbardziej pasuje, no bo mamy w sumie green grey, czyli i zielony, i szary, także <laughs> no kolorystyka jakby była zaplanowana, prawda? No ale są tam jeszcze inne kolory, no przecież dużo tego jest w ogóle, nie wylosował nam się czerwony dawno, tak mi się wydaje. I teraz pokolorujemy bluzkę, tym razem z przodu, więc nie będziemy kolorować całości z tyłu. I ta bluzka mogłaby być na przykład jakaś taka już w szarości <laughs> chyba zostawiona, jakaś taka ciemniejsza może, tak żeby pasowała nam do ust. Dajcie mi znać, jaką by, wyś, by wyście widzieli. Tak, wy byście widzieli, a ja losuję. Generalnie to mamy naprawdę dużo odcieni szarego w tych losach. Nie jest to może bardzo dużo, bo troszeczkę ich przebrałam i wyjęłam, no bo było to zdecydowanie za dużo, ale jest ich sporo. Oho, dobra, mamy niby E, czyli taki ton Earth jakby do skóry, ale widzę, że jest to Ash Rose, czyli taki bardziej szarawy, szarawy, różowy. Z tego, co tutaj widać, to wydaje się być w ogóle szary. Ale dobra, nie no, bardzo ładny kolor, jeżeli chodzi o bluzkę. Zobaczymy, czy się będzie nadawać do skóry. Jeżeli nie będzie jakiegoś innego, to pewnie go wykorzystamy później. Ale na razie koloruję bluzkę.
Okej, właśnie przed chwilą się skapnęłam, że z tyłu mi się wyłączyło światło, ale ono się rozładowało, więc niestety go nie włączę z powrotem. Ale dobra, skupmy się na tym, że kolory, które się wylosowały na bluzki, są takie jakby pastelowe. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ten kolorek różowy jest naprawdę przepiękny. Mi się mega podoba. Ciekawa jestem, jakie kolory na skórę nam się wylosują, ale to jeszcze nie ten etap, bo na razie będziemy kolorować, uwaga, uwaga, włosy jeden, czyli znowu jeden z największych obszarów na tym rysunku i one na pewno będą oddziaływać na to wszystko, co jest wkoło. I może niech się wylosuje jakiś taki mocno rzucający się w oczy kolor. Tu by było w ogóle, nie no, taki jasny jakiś, nie, taki nasycony, żółty albo pomarańczowy, albo nie wiem, jakiś taki niebieski, jasny, no kurczę, ciężko jest mi w ogóle coś wybrać, ale taki nasycony kolorek myślę, że fajnie by tutaj coś ożywił, bo jednak nasz rysunek stał się delikatnie przytłumiony. No dobra. Będzie to odcień E dwa osiem zero, czyli idealny chyba do skóry, więc będziemy mieć blondyneczkę. Nie wylosował się żaden taki nasycony kolor, jak chciałam, <laughs> tylko właśnie bardziej przytłumiony, pastelowy, czy jakkolwiek to nazwać, no to jak koloruję, ale podoba mi się. Ok, moim zdaniem kolory, które się wylosowały tutaj z przodu do dziewczyny, czyli te do włosów i do bluzki, fajnie ze sobą współgrają, jest taka pastelowa, chociaż nie do końca o to mi chodziło, ale jak na razie wygląda to wszystko spoko. Pewnie okaże się podczas losowania skóry, czy jest naprawdę spoko, <laughs> czy nie. Ale teraz będziemy kolorować duży kwiat płatki, więc też dosyć duży obszar tutaj z przodu i no właśnie teraz nie wiem, co by tutaj pasowało, może właśnie jakiś też różowy coś w ten deseń, jak jest na dole. Ale to się za chwilę okaże. Najbardziej się boję naprawdę tych skór, bo one zajmują bardzo dużą powierzchnię, ale najpierw płatki z przodu i są one niebieskie. Podoba mi się to, jest to taki niebieski bardziej pastelowy, czyli B zero trzy zero. No to ja koloruję. Dobra, zostawiłam trochę też białego tutaj obszaru, żeby nie było zbyt mocne. Jest to nawet dosyć ciemny odcień, bo jak tak porównuję sobie ze skówką, no to jest jednak różnica. No ale dobra, przechodzimy dalej. Ten niebieski tak średnio z tym zielonym wygląda, ale pomińmy to, nie jest najgorzej. Mogło być o wiele gorzej. Teraz będziemy kolorować oczy z przodu i zostały nam jeszcze płatki i usta z tyłu.
Także oczy może niech będą tym razem... Nie no, w sumie to są takie jasno-ciemne, nie wiem jak to nazwać, czy jest to jasny czy ciemny, więc może tutaj damy jakiś jasny, żeby kontrastowały z oczami. Kompletnie nie mam pomysłu na to. W sumie to powiem Wam, że najlepiej jakby się w ogóle wylosował odcień do skóry. <laughs> Wtedy miałabym, wiecie, wybór później w tej kolejnej wersji. Ale mam Dark Blush R dwadzieścia dwa, czyli bardzo ładny odcień różowego. Może nie jest idealny do oczu, ale w oczach może być każdy kolor. Będzie naprawdę wyglądał spoko. Chociaż może nie ten różowy. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobry wybór, popatrzcie. Nie no, tak w tym, w tym podglądzie wygląda spoko. Ale jak tak patrzę, może niekoniecznie. No dobra, to mamy już dwa losy i zostaną nam skóry, więc albo płatki, albo usta. I będziemy najpierw kolorować małe płatki z tyłu, małe kwiatki, znaczy <laughs> małe kwiatki z tyłu. I tutaj może fajny byłby fiolet. Chyba fajnie, no. No, tak mi się wydaje, że to będzie spoko opcja. Dajcie mi znać, jakie kwiatki z tyłu by wyście... <laughs> Ja znowu, wy byście widzieli, nie by wyście widzieli, Matko Bosko. No dobra, no to mamy kolor pod tytułem Sunflower. <laughs> Idealnie do kwiatków, co? Do słoneczników Y dwa, taki ładny, żółty. To by się w sumie nadało na tę bluzkę, co wtedy Wam mówiłam, że byłby spoko odcień taki nasycony i właśnie mówiłam, że taki żółty albo pomarańczowy, więc ten by spoko pasował, ale wygląda fajnie. Może tak właśnie z daleka Wy za bardzo nie widzicie, w podglądzie to się jednak mm, zlewa, ale teraz no widać tylko z tym, z tym miętowym tak średnio, znaczy nie widać tego miętowego aż tak mocno. No i zostały nam już usta przed skórami. No i usta tej dziewczyny mogłyby być jakiegoś takiego koloru albo troszkę ciemniejszego. Bo ona jest w ogóle jakaś taka jaśniutka. Ona zresztą też. Nie wiem, co tu się dzieje. No jedynie usta, prawda? <laughs> Chyba że usta znowu się nam wylosują jakieś, nie wiem, czarne albo ciemny brąz. No ale dobra, zobaczymy. Biorę coś totalnie z samego dołu. Dotknęłam dna po prostu. Dobra, czyli będzie to odcień niebieski. Niebieskie usta nie wskazują nic dobrego. Jest to Robin's Egg Blue, czyli B zero pięć zero. Czy my mieliśmy B zero pięć zero już? Nie, B zero trzy zero mieliśmy Fro-, Frost Blue, a teraz jest trochę ciemniejszy odcień. No ale co, będzie tutaj pasował i do kwiatka, i do bluzki.
Więc w sumie nie jest taka pas... Nie, no w sumie jest. Taka pasa niebiesko-miętowo-szara, o, i trochę różowego. I mam nadzieję, że to się utrzyma dalej i nie wejdzie jakiś dziwny kolor na skóry. Dobra, przypatrzmy się, <laughs> zanim zepsuję rysunek dalej, jak on wygląda, bo bardzo mi się podoba, nie jest źle, jest naprawdę super. I wylosujmy skórę, którą najpierw pokolorujemy. Ja tutaj nie patrzę. Czu, czu, czu. Dobra, tą będziemy kolorować, czyli z przodu. Najgorsze przed nami. Obstawiajcie, jaki kolor się wylosuje. Jeszcze przypatrzmy się temu rysunkowi, bo on już tak nie będzie wyglądać. Trzymajcie kciuki, obstawiajcie, jaki kolor się realistycznie wylosuje, a ja w tym czasie losuję i za chwilę wracam. Okej, mam już odcień w dłoniach i trzy, dwa, jeden. Nie. Jeden z najgorszych kolorów nam się wylosował, jaki mógłby się wylosować do skóry. Jest to tak ciemny odcień, jest to Green Grey dziewięć. No ale zostaliśmy w tych zieleniach miętowych i tak dalej. Nie spodziewałam się tego koloru. Jest to w ogóle bardzo podobny odcień chyba do tego, bo też jest to dziewiątka, czyli prawie że czarny. Mówiłam Wam, że to jest ostatni raz, kiedy będziemy patrzeć na rysunek, który wygląda dobrze i za chwilę się zleje z ustami. Nie o to mi chodziło. Ale przynajmniej teraz będzie wiadomo, który <laughs> rysunek wybierzecie na koniec, który lepiej będzie wyglądać. Nie no, ja nie chcę tego psuć. Nie. Od czego ja mam w ogóle zacząć? Nie, od oczu ja nie zaczynam. Zaczynam od jej ciała. Patrzcie, jak to się psuje po kolei. Czyli co? Usta były po prostu zapowiedzią tego, co <laughs> nas czeka tutaj. Nie no, teraz przechodzę już do twarzy, ale tak tego nie chcę robić. Ale tak realistycznie patrząc, to się no niestety musiało kiedyś stać, więc trzeba było się tego spodziewać, że taki ciemny się wylosuje. Dawno tego czegoś nie było, także przyszedł ten czas na Dzień Kobiet, no po prostu wspaniale. Wygląda to wspaniale, nie sądzicie? <laughs> Jejku, spojrzałam właśnie w podgląd, jak to wygląda. Zapowiadało się naprawdę być dobrze, te kolory dookoła są bardzo jasne, a tutaj nagle bum.
No i wygląda jak wygląda, jakby wpadło po prostu w węgiel czy cokolwiek, chociaż węgiel jest coraz drogi, także <laughs> no dobra, dobra. Przestaję już i lecimy ze skórą w falach dwa, czyli z tyłu. Ona na razie spoko wygląda, bo nie ma zamalowanej twarzy na taki sposób jak ten. No i widzicie, trochę się zlewa z ustami. Starałam się delikatnie zostawić dookoła, ale jednak to chyba nic nie daje. Później może coś podziałam białym żelopisem, żeby może lepiej wyglądało. I obstawiajcie teraz realistycznie, co wylosuję do skóry drugiej dziewczyny. A ja w tym czasie losuję i trzymajcie kciuki, żeby nie był to żaden taki ciemny, szary, czarny czy coś w tym stylu, jakiś bordowy. Spadł mi tu... Ups, spadł mi marker, ale później go podniosę. Na szczęście mamy marker, który wylosowałam tutaj i okaże się teraz, czy będzie totalnie popsute, czy też może będzie coś fajnego do wykorzystania. trzy, dwa, jeden. No dobra, zostajemy w klimatach tej drugiej dziewczyny miętowej. Więc mamy Horizon Green G trzy cztery zero. Taki wydaje się być miętowy, taki jasny, zielony, więc fajnie, to mi się podoba. No, także wyszedł mi trochę Shrek, ale nie jest najgorzej. Na samym początku dziewczyna wygląda niezbyt dobrze, bo jednak się wszystko zlało i te oczy są przerażające, jak teraz na to patrzę. Zresztą zobaczcie z bliska tę twarz, czy nie jest urocza? No ale dobra. Moim zdaniem zapowiadało się bardzo fajnie, skończyło się tak jak zwykle, czyli no niekoniecznie dobrze, ale no cóż, to są losowe markery, nie przewidzi się, jaki efekt osiągniemy. Ja tutaj jeszcze pocieniuję wszystko, dołożę białego żelopisu, później pokażę Wam obydwie wersje, właśnie będę się brała za kolorowanie tej. No i przypominam Wam, że na dole w opisie jest link do obrazka, który właśnie stworzyłam, bo ja sama rysuję te rysunki. Możecie sobie pobierać, kolorować albo po swojemu, albo losowymi markerami <laughs> razem ze mną. No i teraz zapraszam Was na porównanie. No dobra, przygotowałam te dwie wersje, o których Wam przed chwilą mówiłam i teraz z tej strony macie losowe markery w losowych miejscach, czyli to, co widzieliście przed chwilą, już dokończone, natomiast tutaj jest druga wersja, którą zrobiłam przed chwilą, czyli losowe markery, ale w moich wybranych miejscach. No i nie wiem, czy to jest akurat oczywiste, czy może jednak będzie Wam się podobała ta wersja, o której ja nie myślę, ale dajcie mi znać, lajkując komentarz na dole, która wersja Wam się bardziej podoba, czy ta z losowymi w losowych, czy z losowymi w wybranych. W sumie obstawiam wynik, ale dajcie mi koniecznie znać. Pamiętajcie też, aby zaglądać na mojego Instagrama i też wstawiać tam właśnie swoje prace dokończone i oznaczać mnie na zdjęciach i również na mojego TikToka. W sumie tam też możecie wstawiać proces tworzenia, czy cokolwiek chcecie i mnie oznaczać. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach w środę o piętnastej i soboty o dziewiątej, także do zobaczenia i pa!